Wylądował, proszę Państwa. Coś ucięło kamerę, ale wszystko jest pod kontrolą.
Komentowałeś? Komentowałeś?
Trochę tak. Proszę bardzo.
A słyszałeś, jak krzyczałem?
Certyfikat.
A słyszałeś, jak krzyczałem?
Coś tam było słychać. Ale
Ale to była masakra.
oczy czerwone, pełno krwi w mózgu, proszę Państwa.
Ale to była masakra.
Ale dał radę.
Człowieku. Wiesz, jaki strach na początku. Lecisz, kurwa, i lecisz ty. A.
No ja się domyślam, ale ja bym czegoś takiego nie zrobił chyba.
Ja też. <laughs> Ja też. Ale ty... Już normalnie chodzę.
Żyjesz. Pokaż ręka. Trzęsie się? Moja się trzęsie.
<laughs>
Trzęsie się. Stresik niezapomniany. Ale dał radę.
Ja.
Bungee jumping. Proszę bardzo. Dał radę. Jest szczęśliwy, ale może być szczęśliwy. W końcu to jest... Właśnie, to jest Superman.
<laughs> Ja. To była masakra. Oby tam ten filmik był, nie? Bo może go nie być, jak się wyłączy telefon.
Będzie. Dobra, dziękujemy za uwagę.
Pozdrawiam.